Bywają na świecie takie nierozdzielnie złożone wartości, jak chociażby słowa i muzyka. Piosenka to są zarówno słowa, tekst z refrenem, no i muzyka. I to dopiero tworzy piosenkę. Same słowa to jest poezja. Sama muzyka to jest wokal. Natomiast dopiero połączenie słów i muzyki tworzy piosenkę. I podobnie jest ze znajomością. Jeżeli znajomość opiera się tylko na wymianie słów, to może to być całkiem fajna znajomość, podobnie jak po- poezja. Też coś całkiem fajnego, ale dopiero poezja śpiewana, piosenka, dopiero wtedy trafia człowiekowi do serca. I dlatego znajomość z kobietą oparta tylko i wyłącznie na rozmowie też może być. Natomiast znajomość z kobietą, jak jest oparta nie tylko na porozumieniu duchowym, ale również na wymianie płynów ustrojowych, dopiero wtedy jest pełna. Prawda, panowie?